Dzień dobry, dzień dobry. Nie wiem,
To jest prawdopodobnie
nikogo. Filmik będzie i tak zapisany, więc dzisiaj mam dzień niefajnych włosów i dużego odstającego brzucha, bo teraz takie dziwne rzeczy panują, że... Dobra, okej. Co by tu powiedzieć? Poczekam chwilkę, zrobiłam sobie kawkę specjalnie na to konto, żeby można trochę było poczekać, żeby więcej osób przyszło, bo jak już jest ten live, no to myślę, że każdy woli. Słuchajcie, muszę coś zobaczyć. Jakby ktoś coś... O!
Witam, witam, witam.
Właśnie chciałam powiedzieć, żeby ktoś coś napisał, bo dawno nie nagrywałam i nie wyświetlały te wiadomości, ale pojawiła się wiadomość, witam.
Wiem, czy będą się wyświetlały.
Czekaj. Dobra.
Słuchajcie, myślę, że wiele osób nie przyjdzie, no bo ja raczej nie jestem tą znaną i lubię
Słuchaj, <laughs> że tak powiem,
powiem, ale warto być dla Was.
dla Was. Mhm. Słuchajcie, ja mam tendencję do
Szybkiego wysuszania.
gardła, więc popijam, bo jak nie, to zapadam. Mam takie duszności, jak przy astmie, można powiedzieć, że duszę się, więc dużo piję. Takich drobnych, drobnych, malutkich łyczków, więc i kawa, i woda, i można nawijać makaron na uszy. <laughs> Żartuję. Słuchajcie, na początek przedstawię Wam
Zawsze jak jadę, ja uwielbiam książki. Zacznę od tego, że ja uwielbiam książki, uwielbiam przepisy.
i marzy
Mi się na stare lata taki wielki, mój wielki dom, gdzieś najlepiej na peryferiach miasta, czyli bardziej jakieś wioskowe sprawy.
sprawy z pięknym widokiem, bardzo dużo
Pomieszczeń. I w jednym pomieszczeniu chciałabym mieć swoje takie pseudo biuro. Może nie pseudo, bo kto wie, może kiedyś coś będę miała takiego. Mówimy
o
o latach świetnych do przodu. Hej, hej Paula. I marzy mi się takie pomieszczenie, gdzie będzie zrobiona taka biblioteka z książkami. I głos zanika.
Sorry, to ja chyba nic na to nie poradzę.
No to chyba bardziej jest
Sprawy internetowe, na które nie mam wpływu. Też, że nie słychać.
Dziwna sprawa.
Dziwna sprawa.
Można to przez głośnik.
Chwila, moment. Mikrofon jakby zacina. Ups! No to naprawdę niefajna sprawa. Bo w takim bądź razie... A to dziwne, że tak jakby mikrofon zanikał, skoro na Instagramie nic nie zacina, a tutaj zacina. Teraz lepiej, o teraz lepiej. Teraz dobrze. Nie wiem, a tak naprawdę to nic nie zrobiłam. Ale dziękuję Wam, jesteście jak zwykle niezastąpieni. Świetnie, że mi piszecie, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Ale naprawdę, no
To jakieś techniczne musiało być, nie wiem, może faktycznie od internetu.
bo nic nie zmieniłam, tyle co wzięłam telefon pies, telefon do ręki, ale okej, najważniejsze,
Że mnie słychać, że mnie widać i można dalej. O, no to ja właśnie, no to chyba jednak internet.
Ale ja siedzę w miejscu. Dobra. Dobra, to już tak się przybliżyłam, że niedługo <laughs> będziecie widzieć moje rozszerzone pory. Wracając do tego, że taka biblioteka, jak się ruszam, to zanika.
Marzy mi się
Nie jestem w stanie nie ruszać się. Biblioteka i
Zawsze kupuję książki, jak idę do... Hej, hej, witam, witam. Jak idę do
Do babci. Zawsze kupuję książki, a szczególnie, że tam są fajne, fajne
ceny, bo dwie sztuki za jednego
funta. No i o to, że jestem kobietą, która uwielbia przepisy takie, marzy mi się wydanie swojej własnej książki z przepisami, ze swoimi przepisami. Kiedyś, teraz to można różne e-booki
i tak dalej zrobić, więc
Może tak być, że kiedyś spełnię swoje marzenia. Tak, chciałabym mieć swoje książki. No i tak oto wychodzi, że ta kosztowała mnie 50 pensów, bo ta również kosztowała mnie 50 pensów. Tutaj możecie zaobserwować
to książka z przepisami, czyli
ze zdrowymi healthy way przepisy takie
takie zdrowsze i tutaj na galaretki widzę i też mamy troszeczkę opisanego trochę teorii, nie tylko same przepisy, co jest bardzo fajne moim zdaniem.
fajne, bo Na pewno
Zwracam uwagę na książki, żeby było napisane, ile kalorii, chociaż ja i tak liczę, ale wolę się upewnić, że na przykład patrząc na jakąś daną potrawę, o, mało kalorii jest, więc
może to zrobię. Wygląda ładnie.
czytam, jakie składniki są fajne, można coś zamienić. Ja dużo zamieniam składników. Także widzicie, tyle o tej książce, ale o, proszę, Summer Pudding wygląda obłędnie, wygląda obłędnie. Ja patrząc na to, że ja jestem
Zafascynowana.
sportem i tak dalej, ale ja naprawdę dużo jem i wręcz przeciwnie,
Jak nie jadłam
słodyczy, a raczej takie chipsy, lody, to tak, ale żadnych deserów, żadnych batonów i takich, nie chodziło o
no, teraz uwielbiam
desery, jakieś bułeczki z dżemem, albo jakieś tosty z dżemem, albo jakieś desery typu śliwki, nie śliwki,
figi pieczone.
z miodem, albo no takie, mam takie fazy na to, że mój organizm domaga się słodyczy. Nie takich, wiecie, batony. Chociaż na Halloween zaszalałam i jadłam normalne te niezdrowe i te, no, wstyd cukierkami trzeba było zrobić.
Się przyznać, no ale coś z tymi.
I zjadłam, były smaczne. Od czasu do czasu można.
Także jak kupię
Kupię kamerę na ten Black Friday, no to będę nagrywała. Jak coś znajdę fajnego i u mnie to jest tak, jak gotuję jakieś potrawy i one mi i mojej rodzinie zasmakują, to dopiero je
odtwarzam, to nie jest tak, że ja łapię pierwszy lepszy i nagrywam. Nie, nie. Chociaż czasami też się zdarza, że tak zrobię. Ale ja wtedy
tego nie upubliczniam, jeżeli
coś mi nie smakuje. Dobra, i następnie
nie rarytas, jakich mało, bardzo stare wydanie książki z drinkami. Słuchajcie, wzięłam to i mówię, o, kiedyś była taka seria, nagrywałam drinki, nagrywałam drinki
miśkiem w sobotnie piliśmy i piliśmy.
sobotni wieczór sobie siedzieliśmy.
Gdzieś tam wynajdowałam.
Ale dużo osób zna na przykład nazwy, na przykład Godfather, albo Sex in the Beach, albo Woo, albo no różne są takie, które znamy. Ale patrząc na tą książkę, to było naprawdę dużo, na przykład od razu wzięłam bez wahania i powiem Wam, że sobie raz na jakiś czas takiego drina z miśkiem zrobimy.
Tutaj wiadomo, co
Potrzebujemy, no to przeważnie takie ozdoby, jak zrobić, tam
Jak zrobić na przykład świetne drinki, które są podawane w muszli ananasa, no
Skorupie, nie muszli, od ananasa, no kurczę bajera, nie? Dużo takich fajnych drineczków, jakichś takich przykład truskawkowy, zobaczcie, no
babskich na przykład. Kosmos, nie? No wiadomo, może bez tej słomki, ale no zobaczcie, jak
pięknie wyglądają te drinki, że naprawdę
chciała sobie to wypróbować. Tak, raz na jakiś czas,
czas powrócą takie również drineczki, bo
bo
ja lubię sobie wieczorkiem z miśkiem w weekend usiąść i
odprężyć się przed telewizorkiem i spędzić czas przy jakimś fajnym dodatku alkoholu. Dlaczego nie?
wszystko jest dla ludzi, z rozwagą, jeżeli mam
Mam dużo kalorii, to <laughs> wykorzystuję je tak jak chcę. Jestem dorosła, wiem co robię.
zdrowie, teraz piję kawusią i przechodzę do rzeczy.
Nie wiem.
Co zrobić. Ja przepraszam Was za to, że to tak zanika.
Wydaje mi się, że to jest kwestia naprawdę internetu, a może tego, w jakim punkcie postawiłam telefon. Mogę się jeszcze tylko na chwilę oddalić i
Spróbujemy przestawić tu. Jeżeli
jeżeli to coś zmieni na lepsze, no to zmieni, bo nie wiem, tam było byliście bardziej w szafie. Ale to chyba nie o to chodzi. No trudno, no ja nie muszę.
Ale dogram to do końca. Przepraszam.
W takim
W razie nie wiem, czy resztę live'ów będzie nagrywane, są takie trudności.
razie, bo skoro są, no to bez sensu nagrywać coś, gdzie nikt nie będzie mógł usłyszeć, a albo
Nie będzie zainteresowany oglądaniem ze względu na zły przekaz. No dobra, to ja szybko tak może przelecę, bo nie ma nikogo i właśnie tak jak widzę, mówicie, że zanikam.
czy ja coś tutaj... Nie no, mogę tylko wyłączyć mikrofon.
To jest bez sensu w ogóle całkowicie. Przelecę, pokażę Wam tylko co najwyżej.
Jeżeli bez głosu zainteresowane osoby. I tutaj był dwa funciaki.
Koszulka dla Russella, taki
Dinozaur. Jest to firma Next. Fajna koszulka. Dwa funciaki. I pokażę Wam coś. Torpeda. <coughs> Torpeda kurtkowa. Super akcja. Super akcja. Kurtka. Taka lotniczka. Jak to się mówi? Pilotka. O, pilotka. Zobaczcie, kurczę, elegancja.
z takim znaczkiem.
Jakby ktoś był zainteresowany firmą, to o, z kapturem, podwójne zapięcie. No i oczywiście tylko 3 funty, także warto iść, poszperać, pogrzebać, bo naprawdę
Można wyhaczyć perełki. Ja tam na firmę nie patrzę, tak jak Wam wspominałam, ale rzeczy
wizualnie jak wyglądają. Następnie jest to sukienka 3 funty, to wszystko jest za 3 funty, tylko ta jedna koszulka była za 2 i to jest sule. <coughs> Przepraszam.
I to jest
Ja może przybliżę, żebyście mogli sami zaobserwować. Sukienka na zimę, bardziej zimowa, bo to jest taki ciężki welur chyba, czy jakoś tak to się nazywa, z taką fajną kokardą. Naprawdę ładnie leży
że ja się lubię,
w takiej małej czarnej, idealna na randkę.
a się zbliża jedna, więc
Którąś z tych sukienek na pewno ubiorę. Następna sukienka. Następna sukienka. Przymierzałam, więc mam odwrócony. <coughs> Przepraszam. 3 funty. Mam odwróconą sukienkę, nie odwrócone. I sukienka z...
to jest promu. Dobra.
Zobaczcie.
Czarna.
Nusia. Nie jest nie z dodatkami, no akurat te są ładne. To nie chodzi, że czarne, tylko że te akurat mi przypadły do gustu.
O to, że
Ona jest taka bardzo, bardzo prosta.
ta sukienka. Jedynie co ma to dodatek, to ona jest naprawdę,
Prosta, bo ona jest w kształcie nawet taka prosta.
ona nawet nie odcina bioder, tylko jest taka wprost talująca, taka
Jedynie co, to tutaj ma taki paseczek.
więc
To jeszcze fajnie wygląda, ale do jakiejś szpileczki ciemnych, grubych rajstop też będzie ładnie wyglądać i fajne kamyczki. Do tego jakaś...
biżuteria
I już można wyskoczyć na randkę, czy tam 3 funciaki za taką sukieneczkę.
gdziekolwiek.
Oczywiście zdjęcia gdzieś tam poprzeplatane, na pewno na Instagramie do tyłu i na Facebooku zawsze do tyłu te zdjęcia są bardzo do tyłu.
Jest
No niestety. Tak jest, ale mam bardzo, bardzo dużo tych zdjęć. I kupiłam sobie spodeny.
Aha, nie mówiłam Wam
Rozmiary, ale te rozmiary są już mniejsze niż te, co mam.
w szafie, spodnie z Nexta i
To jest dziesiątka large albo long. No bo jest 10.
10L, więc large albo long.
Ktoś powinno być na metce.
Poliester line dry, no, no, no. Nie wiecie co, nie ma, jest guzik, <laughs> więc nawet
No dobra, mi się wydaje, że długie, bo ja jestem dosyć wysoką osobą i te spodnie
są w końcu dla mnie dobre, nie są, wiecie, przed kostkę, jak to się często zdarza. Mi to nie przeszkadza, bo ja wtedy robię
styl taki ala rybaczki i też jest ok, ale jednak no nie do
wszystkiego pasuje. Także spodnie też z Nexta, również
również za 3 funciaki, nie, przepraszam, za 2 funty.
takie. Ja nie wiem, jak wam to... O! Widzicie? Taka delikatniuteńka, maluteńka krateczka, paseczki, taki szew, taki wzór, szew to nie, taki wzór bardzo fajny i on jest taki troszeczkę błyszczący materiał. Fajne spodnie,
Leżą naprawdę dobrze. Dosyć szeroka nogawka, ona jest szeroka wszędzie, to nie są spodnie
typ dzwon, tylko one są naprawdę fajne.
szerokie wszędzie, fajnie wygląda. Ja mam dużo takich koszulek na takich właśnie rękach
Rękaw, nie wiem jak to powiedzieć, rękaw taki ukośny, albo takich, albo na ramionczkach. Super spodnie. Do szpilki jakieś takie fajne. Muszę sobie w ogóle jakieś buty kupić, wiecie? I w ogóle jakieś rzeczy, widziałam promocję na Boohoo znowu, bardzo dużo.
i też z Wisha pokupowałam, fajne promocje są teraz takich pierdółek, bo takie droższe rzeczy na Wishu to ja nie dziękuję, nie polecam, mi się nie opłaca, ale takie gadżety do domu, takie
Nie wiem, jakieś doniczki, czy jakieś papierki, słomki do pieczenia, do smarowania, do kuchni, jakieś takie akcesoria. Fajne, za grosze, za takie rzeczy na Wishu to tak jak najbardziej. Czy tam jakieś spodenki do ćwiczeń, o tego typu rzeczy. To tak. I ostatnia rzecz, tu za
szalałam, tu zaszalałam, ale wiecie co, moja figura przez dużą część
część swojego życia była
bardzo, bardzo duża i zawsze marzyło mi się takie wyjście.
gdzieś na jakieś party typu takie wesele, wiecie, bardziej eleganckie. I chciałam zobaczyć, jak
Wyglądam w takiej <laughs>
sukience, bo to jest sukienka. No i jak ubrałam, no to
to nie jest mój styl. Kupiłam funty, no to 3 funty, ale wyjdę.
kupiłam 3
Kiedyś się ubiorę, może na Sylwestra, może gdzieś na jakąś imprezę.
imprezkę.
Coś takiego, ale chciałam
Ją przymierzyć i chciałam
zobaczyć, jak wyglądam. No i już wiem. Taka fioletowa sukienusia na ramionczkach. Bałam się,
się, że będę wyglądała, wiecie, jak torpeda wodna.
ale nie, dosyć nawet wyglądałam ok, chociaż
To nie jest mój styl, nie jest źle i może kiedyś ubiorę, a jak nie, no to pójdzie dalej w świat. Wczoraj robiłam przeglądanie szaf, dużo rzeczy poszło, znaczy nie dużo, tylko jedna siatka, bo dosyć często,
robię do oddania
zobaczcie, taka
sukienusia. Z takim fajnym zakończeniem, taki o, wiecie, może gdzieś pójdę na jakieś tańce, no różnie to w życiu bywa. No i tutaj się robi kokardę. Tak, także maziowa księżniczka. Ohoho, normalnie śmiech na sali, ale fajnie, fajnie.
do niektórych spraw trzeba dojrzeć i do jednej sprawy tak się bałam, zarzekałam się nogami, rękoma, że ja nigdy nie, bo mi się nie podoba, ale dowiedziałam się, że jest jedna taka,
Sprawa.
to może mi się spodobać i postanowiłam, co chodzi, ale coś, czego byłam bardzo przeciwna i tutaj ktoś może powiedzieć, o, mówię, że nigdy
Wypróbować. Na razie nie mówię o tego nie zrobisz.
bo ty lubisz być naturalna bardziej i tak dalej. Na pewno znajdą się takie osoby, to ja już tutaj mówię,
Kobieta zmienna
jest i tutaj nie ma nic złego, jeżeli ktoś
po prostu zmieni zdanie, tak jak ja zmieniłam zdanie i chcę spróbować. A jakby ktoś się jeszcze pytał i zastanawiał, kiedy
kiedyś któregoś dnia
ona zrobiła sobie cycki. Tak, to jak wygram w to biust.
to zrobię sobie
Marzyłam o tym od X dawno, dawno, dawno.
także
Jeżeli <laughs> zobaczycie powiększony biust u mnie, to znaczy, że wygrałam w totolotka. <laughs> Taki żarcik. Znaczy, żart to nie jest, ale
no właśnie, z tą wygraną to wiecie, jak to jest.
nie.
Dziękuję Wam.
Wam za uwagę. Szkoda, że to tak przerywało. No. Może ktoś zechce i obejrzeć to do końca. Fajne rzeczy. Niestety chyba nie będziemy nagrywać
Nagrywać w takim razie na YouTube Live'ów, że lepiej zrobić to.
od początku grudnia, jak będzie kupiona kamera. Trzymajcie kciuki, żeby były jakieś fajne promocje na Canona. Dziękuję, do zobaczenia. Pa, pa. Pa.